They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Rodzice pojechali na zakupy, więc po raz pierwszy będę opowiadać całkiem sama.
Możesz mówić troszkę ciszej, Brooke?
Przepraszam, Kitty. A oto Bunny. Idzie spotkać się z Alistairem, żeby pomóc Apple zdobyć listę uczestników klubu szachowego. I dzisiaj nastąpi ich pierwszy pocałunek.
Obawiam się, że nigdy do tego nie dojdzie. Tych dwoje już za długo się ze sobą przyjaźni.
Przekonajcie się sami.
Aha! Szach! O, o, o cześć, pany.
Cześć, Alistair. Przepraszam, myślałam, że to tu znajdę klub szachowy.
E, ja jestem klubem szachowym. Brakuje nam członków. Chcesz dołączyć?
A.
Twój ruch.
Miau! <laughs> Wybaczcie, chyba zobaczyłam mysz. <laughs>
Kitty, nie psuj tej chwili. Właściwie to cofnijmy się o parę stron.
Hej, nie możesz tak robić.
Właśnie zrobiłam. <clears throat> Bunny dotarła do altanki.
Aha! Szach! O, cześć, Bunny.
Cześć, Alistair. Przepraszam, myślałam, że to tu znajdę klub szachowy.
E, ja jestem klubem szachowym. Brakuje nam członków. Chcesz dołączyć?
O.
Twój ruch.
Mówiłam, nie pocałują się, choćbyś kazała im na siebie wpaść.
O, dobry pomysł. I wtedy zrobiła się pogoda pod psem. A właściwie pod kotem.
O, przepraszam. Lepiej już pójdę, zanim się przeziębię.
Aha!
Zacznijmy ten rozdział jeszcze raz od początku. Bunny dotarła do altanki.
Aha! Szach! O, o, cześć, Bunny.
Cześć, Alistair. Przepraszam, myślałam, że to tu znajdę klub szachowy.
A ja jestem klubem szachowym. Chcesz dołączyć?
O.
Twój ruch.
Szachmat.
E, e, mm, wygrałaś! E, chcesz e, zagrać jeszcze raz?
Widziałam lepsze całusy na kopercie.
Kiedy pozwoliłyśmy im wziąć sprawy w swoje ręce, wyszło po prostu perfekcyjnie.
Hej, to moja kwestia.